No, jestem teraz na lotnisku w Modlinie. Niedługo wylatujemy do Szwecji. Tym razem na wyprawę zabieram ze sobą mamę, ponieważ jeszcze nie była w Skandynawii. No i plan jest taki, że niedługo wylatujemy i meldujemy się w Sztokholmie. Z lotniska Arlanda do stolicy Szwecji docieramy szybką koleją. Odcinek czterdziestu dwóch kilometrów pokonujemy w osiemnaście minut. Szwecja to państwo zaliczane zarówno do państw skandynawskich, jak i nordyckich. Stolicą Szwecji jest Sztokholm. Waluta to korona szwedzka. Pomimo iż Szwecja ma większe terytorium niż Polska, żyje tam zaledwie dziesięć milionów osób. No i teraz wybieramy się w stronę Starego Miasta. Jak już wcześniej wspominałem, Sztokholm to stolica, a zarazem największe miasto Szwecji. Liczy sobie milion sześćset tysięcy mieszkańców. Miasto położone jest na czternastu wyspach, które połączone są ze sobą pięćdziesięcioma trzema mostami. Przyjeżdżając do Sztokholmu musimy być przygotowani na spory wydatek finansowy, ponieważ miasto nie należy do najtańszych. Najstarszą dzielnicą Sztokholmu jest Gamla Stan. Na miejsce docieramy wcześnie rano, dzięki czemu udaje nam się ominąć tłumy. Dzielnica znajduje się na wyspie o tej samej nazwie.
Jesteśmy teraz w samym sercu Gamla Stan, na rynku Stortorget. We wczesnym średniowieczu znajdowało się na nim targowisko i studnia oraz odbywały się na nim zebrania rajców miejskich i wiece mieszkańców. Nieopodal rynku znajduje się Pałac Królewski, oficjalna rezydencja królewska w Sztokholmie. Jednak rodzina królewska mieszka na stałe w miejscu położonym o kilkanaście kilometrów od Sztokholmu. Wielu Szwedów jeździ na rowerach czy uprawia jogging. Jest to tutaj bardzo powszechne. No, trochę zgłodniałem i nastał czas, żeby przetestować szwedzkiego fast fooda. No tak, tu jakaś kiełbasa, to chyba jakieś ziemniaki są. No, także będziemy degustować.
Docieramy na wyspę Djurgården. Znajduje się na niej wiele muzeów, których w całym Sztokholmie jest siedemdziesiąt. W pierwszej kolejności odwiedzamy Muzeum Waza. Bilet wstępu to koszt dwu-, dwieście dwadzieścia koron, co na złotówki wynosi około sto złotych. Główną atrakcją jest okręt, który ponad trzysta lat spoczywał na dnie morza. Zatonął w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku, a został wydobyty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Okręt zatonął, zabierając na dno od trzydziestu do pięćdziesięciu ludzi ze stupięćdziesięcioosobowej załogi. Wraz z okrętem wydobyto również kości marynarzy oraz ich dobytek. Muzeum Waza to najbardziej popularne muzeum w całym Sztokholmie. Następnie odwiedzamy Muzeum Wikingów. Koszt wstępu to sto osiemdziesiąt dziewięć koron. Największą atrakcją muzeum jest przejazd wagonikiem przez część multimedialną. Przyznam się szczerze, że trochę zawiodłem się na tym muzeum. Bardzo mało eksponatów, a część multimedialna myślę, że zrobiłaby na mnie większe wrażenie, gdybym był o trzydzieści lat młodszy.
Szwecja to ciekawy kraj, a Sztokholm to piękne miasto pełne zabytków. Choć na pewno sporym minusem są ceny, jakie trzeba tutaj za wszystko płacić. Przykładowo za cztery bilety jednorazowe komunikacji miejskiej na polskie zapłaciliśmy ponad siedemdziesiąt złotych. Szwedzi mają awersję do gotówki. W wielu miejscach nie ma możliwości zapłacić gotówką, a nawet jeżeli była taka możliwość, to widziałem, że było to im trochę nie w smak. Kolejną rzeczą w Szwecji, która była dla mnie dość nietypowa, było to, jak chcąc kupić bilet na autobus u kierowcy, dowiedziałem się, że mogę zakupić tylko jeden bilet. Jedną kartą, czyli na jedną kartę przypadała możliwość zakupu jednego biletu. Mama musiała zakupić swój bilet swoją kartą. Na zakończenie dodam, że warto było odwiedzić ten kraj północnego sąsiada przez morze.